Ładni chłopcy byli, piękni chłopcy.
Dzieci.
Dzieci.
Dobiega końca kolejny, bardzo tragiczny tydzień na polskich drogach.
Ty, motor się jara.
W wypadkach zginęło łącznie 51 osób, natomiast kilkaset zostało rannych. Zapraszam Was na najbardziej rzetelny raport z dróg naszego kraju.
Dziwny jest ten świat.
Pozwólcie, że dzisiejszy odcinek zacznę od krótkiej, lecz bardzo ważnej informacji. Nie przewijajcie proszę tego fragmentu. Jak pewnie wielu z Was zauważyło, na moich materiałach pojawiły się bloki reklamowe. Starałem się bardzo długo nie włączać monetyzacji, jednak nadszedł już czas, aby realnie wykorzystać kanał do pomocy ofiarom wypadków i ich rodzinom. Sądzę, że mamy już ten potencjał. Przychód z każdego niedzielnego odcinka będę przekazywał bezpośrednio potrzebującym lub na zbiórki publiczne. Liczę na Waszą ogromną pomoc. Jedyne co należy zrobić, to oglądać każdy odcinek do końca oraz udostępniać go w swoich mediach społecznościowych. Oczywiście mając na uwadze chęć bycia lojalnym wobec Was, będziecie przeze mnie informowani o tym, ile pieniędzy udało nam się wspólnie uzbierać z danego odcinka. Będę to robił w odstępach 30-dniowych od dnia publikacji do momentu, aż liczba nowych wyświetleń przestanie generować przychody. Mam nadzieję, że przyjmiecie moją inicjatywę pozytywnie. Jeśli zaś chcecie wesprzeć mnie oraz rozwój kanału Katastrofy, udostępniłem także opcję comiesięcznego wsparcia, za które dostaniecie ode mnie specjalne bonusy. Pieniądze uzbierane z tego narzędzia będę przeznaczał na zakup rzeczy niezbędnych do rozszerzenia działalności kanału. Obecnie planuję zakup profesjonalnej kamery, mikrofonów oraz oświetlenia. Mam nadzieję, że już niebawem będziecie mogli mnie także oglądać, a nie tylko słuchać. Zakup sprzętu umożliwi mi tworzenie reportaży oraz wywiadów, co jest moim największym marzeniem. Więcej informacji uzyskacie klikając przycisk Wesprzyj znajdujący się pod filmem. Dochód dzisiejszego odcinka, który już właśnie rozpoczynam, przekażę rodzinie pana Krzysztofa z Małdyt, która została potrącona przez pijanego kierowcę. W tym tygodniu doszło do naprawdę wielu strasznych wypadków. Niestety nie byłem w stanie umieścić w odcinku informacji o wszystkich zdarzeniach. Opowiem o tych najistotniejszych. W sobotę 27 kwietnia około godziny 20 na drodze wojewódzkiej nr 340 doszło do tragicznego wypadku. Trzy motocykle jechały z dużą prędkością. Nagle zauważyli przed sobą ciągnik rolniczy.
Co jest?
Ja p***ole.
Jeden motocykl zdążył odbić na lewo i go wyprzedzić, drugi zjechał na pas zieleni, natomiast trzeci z potężną siłą uderzył w traktor. O ogromnej prędkości świadczą ślady hamowania, a konkretniej ich długość. Jechali nim dwaj młodzi bracia w wieku 19 oraz 12 lat. Portal Oleśnica24 podaje, że byli obywatelami Ukrainy. Po zderzeniu z traktorem wybuchł gwałtowny pożar, który objął swoim zasięgiem także ofiary. Spłonęli żywcem. Początkowo wiadomo było jedynie, że tragicznie zmarli byli płci męskiej. Stopień zwęglenia ciał nie pozwalał na ich identyfikację.
Ty, motor się jara.
W miejscowości Barkowo w powiecie człuchowskim około godziny 10:30 doszło do tragicznego wypadku. Na drodze krajowej nr 22 na skrzyżowaniu z drogą wojewódzką nr 201 zderzyły się dwa samochody, osobowy i ciężarowy. Pojazdami podróżowali tylko kierujący. Kierowca ciężarówki nie odniósł obrażeń. Kierujący Mazdą po zderzeniu wypadł z auta. Udzielono kwalifikowanej pierwszej pomocy, prowadzono reanimację, następnie przekazano go pod opiekę zespołowi ratownictwa medycznego. Po kilkudziesięciominutowej reanimacji ZRM stwierdził zgon 66-letniego mężczyzny, mieszkańca województwa kujawsko-pomorskiego. Tego samego dnia na Lubelszczyźnie doszło do dwóch śmiertelnych wypadków z udziałem motocyklistów. Pierwszy z nich wydarzył się w miejscowości Dąbrowa Wronowska. Wstępne ustalenia wskazują, że 25-letni kierujący motocyklem marki KTM na łuku drogi stracił panowanie nad pojazdem, zjechał do rowu i uderzył w drzewo. Motocyklista w wyniku odniesionych obrażeń zmarł na miejscu zdarzenia. Druga tragedia rozegrała się w Rudniku w gminie Wólka. Około godziny 15 młody, 21-letni motocyklista, prowadząc swojego Kawasaki, nie zapanował nad maszyną na zakręcie i uderzył czołowo w jadącą z naprzeciwka Toyotę. Przed zderzeniem przewrócił się wraz z motocyklem na jezdnię. Skutków możecie się domyślać. Młodzieniec z rozległymi obrażeniami ciała został zabrany do szpitala, jednak bardzo szybko zmarł. W niedzielę po południu na ulicy Płochocińskiej w Warszawie doszło do zderzenia czołowego dwóch pojazdów, osobowej Skody oraz busa. Tym pierwszym podróżowały dwie osoby, kobieta i mężczyzna. Nie znam dokładnej ilości osób, które jechały busem. Z tego co się dowiedziałem, Skoda z nieznanej przyczyny zjechała nagle na przeciwległy pas ruchu wprost pod Volkswagena. Na miejscu śmierć poniosła pasażerka osobówki. Kierowca w stanie krytycznym został zabrany do szpitala, jednak na drugi dzień, w poniedziałek, dotarła do mnie tragiczna informacja o jego śmierci. Osoby jadące busem odniosły lżejsze obrażenia, była im udzielana pomoc na miejscu.
Dramatyczne okoliczności kolejnego śmiertelnego wypadku, tym razem na Mazowszu. Podczas pościgu policyjnego życie stracił poszukiwany mężczyzna. Do tragedii doszło w miejscowości Rudzienko w poniedziałek około 4:30. Kilka godzin wcześniej rodzina zgłosiła zaginięcie mężczyzny. Policjanci natychmiast rozpoczęli poszukiwania. Nad ranem zauważyli pojazd, którym poruszał się zaginiony. Podjęli próbę zatrzymania go, jednak ten zaczął uciekać. Po przejechaniu około 2 kilometrów zjechał na pobocze i uderzył w drzewo. Jego samochód zapalił się. Na miejsce bardzo szybko dotarli strażacy i ugasili płonące auto, jednak ciało mężczyzny było już zwęglone. Kilkadziesiąt minut wcześniej w miejscowości Płocicz w gminie Kamień Krajeński śmierć ponieśli dwaj mężczyźni. Tragiczne sceny rozegrały się na drodze krajowej nr 25. Z moich ustaleń wynika, że na prostym odcinku drogi zderzyły się czołowo dwie osobówki, Mazda i Subaru. Pojazdami podróżowali tylko kierowcy. Mazdą 26-letni obywatel Ukrainy, natomiast Subaru kierował 75-latek. Obaj zginęli na miejscu w wyniku odniesionych obrażeń. W zdarzeniu pośrednio brał jeszcze trzeci samochód, jednak jego zniszczenia były niewielkie. Do czołowego zderzenia doszło prawdopodobnie podczas manewru wyprzedzania. Policja nie zdradza szczegółowych informacji. Jeśli ty lub ktoś z twoich bliskich ucierpiał w wypadku drogowym, potrzebujecie środków finansowych na leczenie, pomoc prawną lub psychologiczną, skontaktujcie się ze mną. Tragedia na Śląsku. Około godziny 15 w Lyskach doszło do śmiertelnego wypadku. 40-letni motocyklista jadąc ulicą Dworcową znacznie przekraczał prędkość. Na łuku drogi w pobliżu zespołu szkolno-przedszkolnego podjął się dodatkowo manewru wyprzedzania w miejscu, gdzie było to zabronione. W pewnym momencie stracił panowanie nad maszyną i z ogromną siłą uderzył w bariery energochłonne. Razem z nim jechała 15-letnia dziewczynka, jak się okazało jego córka. Nastolatka w wyniku odniesionych rozwlekłych obrażeń ciała zmarła natychmiast. Na miejscu musiał interweniować śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Sprawca wypadku został zabrany do szpitala w stanie krytycznym, gdzie również zmarł następnego dnia. We wtorek po południu na katowickim odcinku autostrady A4 na wysokości centrum handlowego Trzy Stawy 46-letni mieszkaniec Mysłowic kierujący motocyklem z impetem uderzył w osobowego Citroena. Niestety motocyklista nie przeżył wypadku, zginął na miejscu. Jest to już kolejny tragiczny wypadek na śląskich drogach w ostatnich dniach, nie tylko z udziałem motocyklistów. W zeszłą niedzielę w Bargłówce życie straciły matka z córką. Miały 38 i 11 lat. O tej tragedii możecie dowiedzieć się więcej w poprzednim odcinku, który wyświetla się Wam na karcie w prawym górnym rogu ekranu.
Dwa tragiczne zdarzenia na Lubelszczyźnie. W miejscowości Smulsko Duże doszło do potrącenia rowerzystki. 38-letni mężczyzna, jadąc drogą wojewódzką nr 853, wjechał dostawczym Renault w stojącą przy skraju jezdni 65-letnią rowerzystkę. Uderzenie było mocne. Kobieta w stanie krytycznym trafiła do szpitala, jednak mimo starań lekarzy zmarła. Obrażenia ciała były zbyt rozległe. Na drodze wojewódzkiej 853 występowały spore utrudnienia, ruch odbywał się wahadłowo. Do drugiej tragedii doszło niedaleko Białej Podlaskiej. Kierowca Volkswagena, podejmując wyprzedzanie innego pojazdu, zderzył się czołowo z dwoma autami. Mimo długo prowadzonej reanimacji 42-letni mężczyzna poniósł śmierć na miejscu. Wszyscy poszkodowani byli zakleszczeni w swoich pojazdach. Pasażerka Volkswagena oraz kierująca Audi z obrażeniami ciała trafiły do szpitala. Do zdarzenia doszło na drodze powiatowej 1036L relacji Rokitno-Biała Podlaska w miejscowości Michałki na zakręcie. Kierująca Hondą doznała obrażeń ciała i została przewieziona do szpitala. Pozostali uczestnicy wypadku nie odnieśli poważniejszych obrażeń. O tym wypadku w Wielkopolsce jeszcze długo będą mówić okoliczni mieszkańcy. 18-letni kierowca rozbił Golfa na drzewie. Auto zostało doszczętnie zmiażdżone. Ciężko było rozpoznać markę samochodu, a młody mężczyzna wyszedł z tego niemal bez szwanku. Było po godzinie 23, gdy do jednego z domów w Lubini Małej zaczął dobijać się 18-letni mężczyzna. Krzyczał, że miał wypadek, był w szoku. Ludzie natychmiast ruszyli za nim w miejsce, gdzie rozbił samochód. Kiedy dotarli na miejsce, przeżyli wstrząs. Z Golfa została miazga. Zdjęcia z miejsca wypadku są porażające, a młody mężczyzna miał tylko niegroźny uraz ręki. To prawdziwy cud, że nie stało mu się nic poważniejszego. Siła uderzenia była tak potężna, że z Volkswagena wyrwało silnik i znaleziono go kilkadziesiąt metrów dalej. O drugim podobnym zdarzeniu opowiem wam w dalszej części odcinka. W środę 1 maja na parkingu leśnym w okolicach miejscowości Pakosław w gminie Lwówek dokonano makabrycznego odkrycia. W spalonym samochodzie osobowym ujawniono zwęglone zwłoki człowieka. Pierwsze zgłoszenie o kłębach dymu nad lasem wpłynęło już o poranku. Niestety nie zlokalizowano źródła pożaru. Kolejny alarmujący telefon na 112 wykonano kilka godzin później. Tym razem zgłoszenie dotyczyło makabrycznego odkrycia. Zostało znalezione spalone auto, a w środku znajdowały się zwęglone zwłoki człowieka, których identyfikacja była niemożliwa. Wśród mieszkańców słyszy się zdania o możliwych porachunkach mafijnych. Policja aktualnie nie potwierdza wątku kryminalnego całej sprawy. Nie udziela także informacji na temat tego, czy do pożaru doszło w wyniku wypadku, czy też działania osób trzecich.
Tragedia na Pomorzu Zachodnim. W godzinach popołudniowych miał miejsce kolejny w tym tygodniu śmiertelny wypadek. Na drodze wojewódzkiej nr 162 pod Sławoborzem zderzyły się trzy pojazdy, dwa osobowe i bus. Niestety mimo prowadzonej reanimacji nie udało się uratować życia dwóch osób. Obie ofiary podróżowały jednym samochodem. W pojeździe oprócz nich nie było nikogo innego. Jeden z pojazdów, które się zderzyły, dachował na poboczu. Na miejscu zdarzenia pojawili się strażacy, policja oraz pogotowie. Na szosie porozrzucane były fragmenty samochodów. Dacie wiarę, że człowiek kierujący tym pojazdem przeżył? Kiedy pierwszy raz zobaczyłem te zdjęcia, od razu zacząłem szukać informacji o tym, ile osób straciło życie. To, czego się dowiedziałem, jest nieprawdopodobne. Do wypadku doszło w nocy z 1 na 2 maja. 19-latek pędził drogą wojewódzką nr 328 pomiędzy Przemkowem i Rudzinami. W pewnym momencie stracił panowanie nad autem, zjechał na pobocze i z potężną siłą uderzył w drzewo. Samochód rozsypał się w drobny mak. Młody mężczyzna został zakleszczony w pojeździe, dlatego też strażacy musieli użyć sprzętu hydraulicznego, aby go z niego wyciągnąć. Jak się okazało, od nastolatka wyczuwalna była silna woń alkoholu. Został zabrany do szpitala przez zespół ratownictwa medycznego. Krótko po godzinie 18 na policję zadzwonił zaniepokojony mężczyzna, który był świadkiem dziwnego zachowania kierowcy osobowego Volvo na S8. Jechał on wężykiem, co sugerowało, że jest pod wpływem alkoholu. Funkcjonariusze ustawili się na trasie przejazdu Volvo, aby dokonać zatrzymania i dowiedzieć się, co jest powodem nietypowego zachowania. Kierowca jednak zignorował polecenia mundurowych i zaczął uciekać. Tą samą trasą jechał jeden z moich obserwujących, który mógł zginąć przez pirata drogowego. Chwilę później Volvo wypadło z drogi i z impetem uderzyło w drzewo. Zderzenie okazało się być mocno destrukcyjne, ponieważ w pojeździe zostały zakleszczone dwie osoby, 33-letnia kobieta oraz 26-letni mężczyzna. Strażacy, którzy przybyli na miejsce, rozcięli wrak auta przy pomocy nożyc hydraulicznych. Wezwano dwa helikoptery lotniczego pogotowia ratunkowego. Stan poszkodowanych określany jest jako ciężki oraz bardzo ciężki. Nieoficjalnie dowiedziałem się o śmierci jednej osoby, jednak nie jest to póki co potwierdzona informacja. Ten wypadek zostanie w mojej pamięci na bardzo długo. Na wiadukcie obwodnicy Kłodzka tkwiły zniszczone auta. Były przewrócone na dach. Jednak nie to było najgorsze. Obok kompletnie roztrzaskanych samochodów leżały zwłoki 21-letniej kobiety, która kierowała Volkswagenem. Kilkanaście metrów dalej leżał 47-latek. Jego ciało wypadło ze Skody, która zderzyła się czołowo z autem młodej kobiety. W wypadku brała udział jeszcze jedna osoba, pasażerka Skody. Została zabrana do szpitala w stanie krytycznym. Do dramatu doszło w czwartek około godziny 20.
Sceny, które towarzyszyły po wypadku, były na tyle drastyczne, że prokurator obecny na miejscu wyraził zgodę na wykonanie jedynie kilku zdjęć. Na autostradzie A2 doszło do groźnego wypadku z udziałem ciężarówki i busa. Rannych zostało 8 osób, w tym 15-letni chłopiec. Wypadek miał miejsce około godziny 6 rano. Według relacji strażaków w miejscowości Kania Góra bus, którym podróżowała grupa kibiców, uderzył w naczepę ciężarówki. Załoga helikoptera przetransportowała do szpitala rannego kierowcę Renault, którego strażacy musieli uwolnić za pomocą sprzętu hydraulicznego. Pozostałych 7 poszkodowanych, w tym 15-letniego chłopca, przewieziono do placówek medycznych karetkami. Życiu rannych nie zagraża niebezpieczeństwo. Kibice Industrii Kielce wracali z meczu swojej drużyny, który rozgrywany był w Niemczech. Tragedia na warszawskim Wilanowie. Około godziny 13 na ulicy Vogla BMW z potężną siłą uderzyło w drzewo. Z auta wyleciała jedna osoba, dwie pozostałe zostały uwięzione we wraku. Wybuchł pożar. Ofiary spłonęły. W wyniku tej tragedii śmierć poniosły 3 osoby. Świadkowie relacjonowali, że na około godzinę przed tragedią BMW poruszało się po okolicy, znacznie przekraczając prędkość. Jak dowiedziałem się w trakcie montowania filmu, dwie ofiary pochodziły z Ukrainy, natomiast trzecia z Białorusi. Do groźnego wypadku drogowego doszło w piątek po południu na drodze wojewódzkiej nr 201 w miejscowości Grabowiec. Świadkowie zdarzenia wykazali się wzorową postawą. Starsza, około 60-letnia kobieta, jadąc od Barkowa w stronę miejscowości Czarne, zasnęła za kierownicą. Fiat, którym kierowała, zjechał najpierw na przeciwległy pas ruchu, a następnie uderzył w przydrożne drzewo. Kobieta została ranna. Na pomoc ruszyli jej świadkowie zdarzenia. To oni wyciągnęli poszkodowaną z wraku auta przez rozbitą przednią szybę. Zaopiekowali się kobietą do czasu przyjazdu służb. Poszkodowana została zabrana do szpitala w Szczecinku przez zespół ratownictwa medycznego. Jak zawsze na koniec odcinka publikuję szczegółowe statystyki z dróg. Zostawcie proszę łapki w górę dla zasięgu, polecajcie to wideo również swoim znajomym. Razem możemy więcej. Tymczasem życzę Wam wszystkiego bezpiecznego. Cześć!
Przyszedł już czas, najwyższy czas nienawiść zniszczyć w sobie.